Młodzi i utalentowani uczniowie i absolwenci Szkoły Podstawowej nr 11 pod dyrekcją Anny Kałużnej przygotowali koncert kolęd, pastorałek i wierszy. Sami posłuchajcie, co mówią o swoich pasjach.
Będziemy tańczyć też, bo pani od muzyki, która organizowała całe to przedsięwzięcie, przygotowała dla nas układ. Będą występować chór, absolwenci szkoły podstawowej, nauczyciele, goście specjalni.
Będziemy na przykład wykonywać jakieś piosenki, na przykład powiedzmy, że Jingle Bells.
Będziemy we dwie śpiewać kolędę Narodził się Jezus Chrystus. No i każda będzie śpiewać po jednej zwrotce.
A ostatnią razem.
Będę śpiewał z trzema kolegami. Wśród nocnej ciszy piosenkę.
Ja właśnie będę śpiewać taką zwrotkę w piosence w kolędzie dla nieobecnych i ogólnie będę śpiewać też z zespołem Wiolinki i właśnie ta kolęda, w której śpiewam, ona opowiada o tym, że nawet jeśli nie ma pewnej osoby nieobecnej podczas świąt, to i tak mogą być szczęśliwe i żeby się tym aż tak nie zamartwiać i że można je sobie właśnie wyobrazić.
Myślę, że będzie ciekawie.
Ja będę recytowała wiersz, który opowiada o narodzinach Jezusa.
Ja będę recytował taki wiersz, no, jak mama się dzieliła z dzieckiem opłatkiem, tamto dziecko się zastanawiało, co mama będzie chciała mu szepnąć do ucha. Czy jakąś taką rzecz, żeby czegoś nie robił, żeby słuchał pani w szkole. Ale tak naprawdę to ta mama mu szepnęła: bądź dobry dla ludzi. I to jest takie tak jakby przesłanie tego wiersza.
No, dzisiaj na scenie będę recytować dialog w kolejce i recytuję już od najmłodszych lat.
Będę recytowała dialog w kolejce.
Ja też wyskoczyłam do sklepu tylko na chwilę. Przecież dzisiaj Wigilia, roboty co niemiara. Dopiero co posprzątałam mieszkania i karpia trzeba zrobić i makowca upiec.
O tak, jeszcze wczoraj biegałam za sukienką. Drugi dzień świąt idziemy do rodziny, więc trzeba lepiej wyglądać.
Ja będę śpiewać kolędę Mędrcy Świata, no i będę śpiewała zwrotkę. No i bardzo lubię śpiewać i na pewno w przyszłości też będę starała się z tą muzyką tak zajmować.
No, już zawsze jakoś tak
Recytowałam, pani mnie często wybierała, no ale nie zamierzam być kiedykolwiek aktorką, jakoś to mnie jednak nie pociąga. Po prostu jakoś tak chyba jestem w tym dobra, ale nie ciągnie mnie to nigdzie.
Śpiewałam, jak miałam 4 lata. Na scenie występowałam solo i później na jakiś czas przestałam śpiewać, no i teraz jakoś znowu.
Bardzo lubię śpiewać, sprawia mi to wielką przyjemność, a najbardziej kolędy i takie spokojne piosenki.
Lubię śpiewać różne piosenki i śpiewam od 4 lat.
Tak, ogólnie chodzę teraz do szkoły muzycznej, gram na gitarze i właśnie chcę, żeby w przyszłości też może coś jeszcze mieć wspólnego z muzyką i no, nadal jakby grać, śpiewać.
Chcieliśmy, by śpiewać własne piosenki i też różne.
A w przyszłości no to trochę bym chciał recytować, ale tak naprawdę to mnie nie ciągnie.
Nawet od dzieciństwa już marzę, żeby zostać kimś, jakimś ważnym muzykiem lub kimś takim.
W szarej mgle dalej śnieg, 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 nakocham cię stale, śnieg, śnieg, śnieg.
Zajęcia z panią Anną Kałużną bardzo nam się przydają, ponieważ rozwijamy swoją pasję, czyli śpiew, no i bardzo to lubimy.
No też zajęcia z panią Anną Kałużną są bardzo przyjemne, dlatego że możemy się dalej rozwijać w śpiewie, jeśli ktoś chce to robić w przyszłości.
Myślę, że zajęcia z panią Anną Kałużną dużo mi dają, bo tak naprawdę to dzięki pani mogę rozwijać ten talent.
Mogę ćwiczyć swój warsztat muzyczny podczas tych koncertów, dlatego że to jest bardzo dobre ćwiczenie. Z panią Anią bardzo się dobrze ćwiczy, ona bardzo pilnuje, żeby to wszystko wyszło.
Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj, kiedyś te kamienie drgną i polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc. Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj, kiedyś te kamienie drgną i polecą jak lawina przez noc, przez noc.